Proszę, żebyście Państwo przyjęli pewną deklarację, którą chcę wygłosić jako kandydat na prezydenta, która ma związek z ostatnimi wypowiedziami prezydenta Donalda Trumpa w czasie jego spotkania ze sponsorami jego kampanii wyborczej. Chcę Państwa zapewnić, że jeżeli zostanę prezydentem Rzeczpospolitej, to Polska nikogo w tyłek nie będzie całować. Polska nikogo nie będzie całować również w rękę. Polska przed nikim nie będzie klękać. Polska do nikogo nie będzie się umizgiwać i Polska nikomu nie będzie mówić: proszę pana, proszę pana, zawrzyjmy korzystną umowę. Bo Polska jest dumnym krajem, dumnych ludzi, Polska jest lojalnym sojusznikiem, Polska wywiązuje się ze swoich zobowiązań, Polska udziela schronienia potrzebującym, Polska bierze odpowiedzialność za bezpieczeństwo Europy i świata i Polska nigdy nikogo nie będzie całować w rękę ani w inne części ciała. Chcę, żeby jasno i wyraźnie to w tej kampanii wyborczej, skoro ten temat się pojawił, wybrzmiało.